Witamy w klubie Malucha. Proponujemy dzisiaj zabawę pod tytułem Wyścig pajączków. Markerem do, tablic sucho, do tablicy suchościeralnej rysujemy dwa pajączki na talerzu. Będziemy potrzebować jeszcze wody i słomkę.
I do tego?
Rysujemy nasze pajączki. Pajączki z sześcioma nóżkami. Wojtuś, boisz się pająków?
Nie! Nie boję się to.
I teraz delikatnie podlewamy wodą.
Jak myślę, że pajączki będą rosły.
Delikatnie, żeby, żeby pajączkom nie urwały się nóżki, tak?
O.
Musimy delikatnie podlać wodą. Nasze pajączki ożyją. Będą się poruszać. Kto boi się pająków, lepiej niech nie robi tego eksperymentu. Już jeden pajączek ożył, jeden się rusza. Musimy teraz wprawić w ruch drugiego pajączka.
Patrz, mój idzie.
Poczekaj, synku, bo jeszcze jeden, jeszcze jeden nie ożył. Urwałam mu nogę.
Tylko mojemu nie urwałaś.
Nie, nie. Ten jeden podszedł do drugiego pajączka się przywitać. Przybija mu piąteczkę, tak?
<laughs> Cześć, kolego.
Tak powiedział?
Aha.
Jest, udało się.
Mój pajączek jest lepszego.
To może nie ścigajmy się, tylko delikatnie rozłączmy nasze pajączki. O. Możemy się ścigać, możemy się bawić.
<laughs> Ja wygrałem. Patrz, ja wygrałem.
Brawo. Nasze pajączki ożyły i sobie pływają w misce wody. W talerzyku.
Patrz, wygrałem. <laughs>
Brawo. Trzeba dość delikatnie podlewać je wodą. Wojtusiu, bo zaraz zgubi nóżkę. Nóżka mu się oderwie. Wiesz? O. Teraz spróbuj.
Do.
Co to, to ja wygrywam?
Dobrze, a teraz proponujemy jeszcze, oprócz pajączków,
Różne środki.
zrobić serduszka.
Takie różne.
Wojtuś, narysuj serduszka.
Albo,
Narysuj dwa serduszka.
albo tak.
Potrafisz serduszko narysować?
I kwiatuszek.
Narysuj serduszka. Oj, starczy, wystarczy, Wojtuś. Jeszcze tu serduszko narysuję.
Wow, jaka.
Dobrze, i teraz delikatnie zobaczymy, czy nasze serca wprawimy w ruch. Spróbujemy nasze serduszka,
I, i uszyję mój kwiatek.
żeby nasze serduszka ożyły.
I mój kwiatek.
Delikatnie podlejemy je wodą.
Jak mój kwiatek uszyję.
Zobaczymy, co tu się wydarzy. Ojej!
Hmm?
Już dwa serduszka zaczęły się poruszać. Widzę trzecie delikatnie. O rety, kwiatek! Świetnie! Kwiatek też. Pokażmy bliżej. Nasze serduszka ożyły. Niedawno były walentynki, ale miłość powinniśmy okazywać sobie. O! Nasze serduszko się rozleciało. Świetnie. Ojej, Wojtusiu, co robisz?
<laughs> Ser...
Rozerwałeś kolejne serduszko.
Serce.
Dobrze, a teraz proponujemy jeszcze jedną zabawę. Zobaczymy, czy, na, czy uda nam się
Ja też chcę coś narysować.
wprawić w ruch rybki.
Ja też chcę coś narysować.
Rybki?
Aha.
O.
Mogę narysować też rybki?
A potrafisz rybkę narysować?
Aha. Aha. Umiem.
No to spróbuj. Ale na zielono może być rybka i tu na dole spróbuj.
Będę patrzył. O tak.
Wojtusiu, tylko nie dotykaj tamtych rybek. Pod spodem możesz narysować rybkę. O dobra, może być taka rybka. Wojtusiu, dobrze, wystarczy, bo przedobrzymy.
Łóżko narysowałem.
Teraz podlejemy nasze rybki wodą.
I uszyły. Uszyły.
Zobaczymy, co się wydarzy z tymi naszymi rybkami. Czy one popłyną? Czy nasze rybki popłyną?
Daleko podróż.
Właśnie. Daliśmy sporo wody.
Teraz trzeba je.
Spróbuj podmuchać delikatnie. Poczekaj. Cóż, te rybki nie chcą się ruszać.
O!
Niestety, nasze rybki nie chcą z nami współpracować. Może spróbujemy na innym talerzyku, dobrze? Spróbujemy na innym talerzyku.
Robię bajki.
Poczekaj, synku.
To są bajki.
Spróbujemy jeszcze raz. Być może za długo czekaliśmy z rozlaniem wody. Narysujemy dwie takie duże ryby i spróbujemy je ożywić. Tak? Ojej, a co tu jest woda? Zobaczymy, czy nam się uda. Co nam się uda z tymi rybkami zrobić? Nie, wcześniej nasze rybki się poruszały, teraz strajkują.
Mi się serce.
Kolejne serce. Dziękujemy za dzisiaj
Jeszcze raz.
i serdecznie zapraszamy.
Jeszcze poszedł.
I serdecznie zapraszamy na następne zabawy z Klubem Malucha. Pa!
Pa!